Zacznijmy od tego, że tam, gdzie mama nie może, tam produkty YORK Bacteria Stop pośle. To akcesoria certyfikowane i przebadane przez renomowane jednostki badawcze. Spełniają standardy nowoczesnej technologii, zapewniając higienę i bezpieczeństwo użytkowania. Przedmioty codziennego użytku mogą być nośnikiem wielu szkodliwych mikroorganizmów, takich jak bakterie, grzyby czy pleśnie. Nanotechnologia zastosowana w produkcji akcesoriów YORK Bacteria Stop skutecznie zapobiega namnażaniu się bakterii na powierzchni produktu i powstawaniu nieprzyjemnych zapachów. A to wszystko dzięki wyjątkowemu użyciu mikrocząsteczek na bazie cynku lub srebra. Efekt? Czystość, skuteczność, bezpieczeństwo i szczęśliwa rodzina.